Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem Was poinformować, że organizuję konkurs na dwadzieścia złotych P S C. Konkurs odbędzie się jedenastego lutego. To trzeba zrobić, żeby wygrać. Musicie polajkować ten film. Jeszcze bardzo, i to bardzo chciałem Wam podziękować za dwa streamy na tym kanale, które były naprawdę pełne emocji. Jak tutaj widzicie, czterdzieści siedem łapek w górę, tylko pięć w dół. trzysta jedenaście wyświetleń. Tutaj trochę z łapkami już gorzej, ale dwieście dwadzieścia jeden wyświetleń, dwadzieścia jeden łapek w dół, dwadzieścia jeden łapek w górę, dwanaście w dół, więc naprawdę bardzo dobry też live'ik. No i jeszcze zasubs-, musicie zasubskrybować kanał B T R Kaczor, u którego będziecie mieli podobno za niedługo giveawaya z okazji osiemdziesięciu subskrypcji. Kanał Zenek Play Games. Oczywiście Zenek to mój moderator. Jak bijecie mu sto subskrypcji, to ja wam, to ja wam rozdam dzisiaj na live, który będzie o osiemnastej. Wbijajcie osiemnasta live. Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej osób. Rozlosuję wam trzy bronie sto trzydzieści od razu, jak mu wbijecie sto subskrypcji. No i zasubskrybujcie jeszcze Morben T M. U niego możecie oglądać sobie live'y, ma dosyć długie live'y, za jeden złoty trzy minuty mu przedłużacie streama, więc też polecam, musicie go zasubskrybować, żeby wygrać to dwadzieścia P S C. Jeszcze YouTube Osa, no i jeszcze kanał Paxyen. Paxyen i B T R Kaczor to są moi graficy, bardzo im było miło, jakbyście ich zasubskrybowali. W sumie wszyscy stąd oprócz Morbena i Osy i mnie lecą po sto subskrypcji, więc no co, ja się przydam, zapraszam do oglądania. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii od zera do Max Brawlera. Jeszcze chciałam was poinformować, że już się wbijali na live'a dzisiaj o godzinie osiemnastej. Będzie naprawdę dużo giveaway, jak będzie dużo osób na streamie. No i co? Wbiliśmy już sto trzydzieści subów, lecimy teraz po sto pięćdziesiąt. No i co? My już lecimy do pierwszej gierki. Proszę, prosiłbym was, żebyście nacisnęli subskrypcję z dzwoneczkiem i łapkę w górę. To mi bardzo pomoże i zasubskrybujcie wszystkie kanały, które wam pokazywałem na początku, żeby wygrać dwadzieścia złotych P S C. Konkurs będzie organizowany jedenastego lutego w moje urodziny, więc, yy, więc, ale wszystko będzie sprawdzane, musicie zasubskrybować wszystkie te kanały. No nie. Dobra, to sobie zrobiliśmy yy, jeszcze Jessie.
No nie. Dobra. Kończy mu się już. Patrzcie, prawie skończyło mu się po chwili, jak mnie zabił, ale dobra. Mamy czwarte miejsce, nie jest tak źle. Myślę, że jest nawet dosyć dobrze. No czwarte miejsce to plus sześć pucharków mieliśmy, więc jest dobrze. I oczywiście stream będzie z ratowania świata, czego się możecie spodziewać, bo naprawdę ratowanie świata mi robi takie wyniki. Nic mi nie robiło, no nie wyniki, no wyświetlenia i w ogóle żaden ten live, z nie, nie, czy żaden live nie robił mi jeszcze takich wyników. Dopiero dwa live'y takie z ratowania świata, takie porządne, co giveaway w ogóle i na każdym powyżej dwieście wyświetleń z tych dwóch, jeden nawet powyżej trzystu, więc naprawdę dziękuję wam bardzo i um, chciałem wam powiedzieć, że już dodajemy komendy, są dodawane komendy na czacie. Już będzie działać wam komenda wykrzyknik nick, będzie wam działać komenda, więc możecie wpisywać, jak chcecie mnie dodać, wykrzyknik nick. Będą jeszcze komendy do naszego Discorda. Będziecie musieli wpisywać wykrzyknik Discord, tylko że ta, akurat ta komenda coś się psuje. Będzie też komenda, komenda B S Team, coś w tym stylu i będzie pokazywać nasz team w Brawl Stars. Będzie też y, y, gra, y, Boże, komenda graficy albo grafika i tam pokażę moich grafików. Będzie komenda wykrzyknik moderatorzy i pokażę, pokażę wszystkich moderatorów. No i mamy dziesiątą rangę. Ja bym chciał was jeszcze raz poprosić, żebyście zostawili tą łapkę w górę dla zasięgu, bo naprawdę chciałbym wbić dwadzieścia łapek. To będzie pierwszy odcinek, w którym byśmy mieli dwadzieścia łapek. I możecie w komentarzu napisać um, dwadzieścia P S C, to przypnę wam serduszko i napiszcie jeszcze jakiś komentarz oprócz tego. Ja sobie z chęcią przeczytam. Mam nadzieję, że dzisiejszy live się przyjmie. Jak tam, to najprawdopodobniej będziemy grać właśnie z Morbenem T M sobie. Mamy bóle. Dobra, e, mogę, dobra, ten ból ucieka, okej. Dobra, ale chyba mu w soczek wleciał. Dobra, mamy dwie psy. On nas się to raczej nie spodziewa. Patrzcie. No i dobra, zabijemy sobie go. Wow! Cztery osoby jeszcze przy życiu. W tym my.
Ciekawi mnie, czy spełnimy kiedyś mój cel, czyli tysiąc subskrypcji. A, właśnie, dobrze, że o tym powiedziałem, bo jeszcze będzie komenda wykrzyknik, ona chyba działa. Wykrzyknik cel, tam wam się pokaże mój cel. Cel to jest tam droga do, do tysiąca subskrypcji. Dobra, lecimy szybko sobie. Ciekawe, czy mi się ktoś będzie tak biegał jak my. O nie. No dobra. O nie, nie. Dobra. No udało nam się wygrać. Plus dziesięć pucharków. O Jezus. Coś, żem włączył. No i my już sobie zagramy ostatnią gierkę. Mam, mam, y, mam taki plan, żeby wprowadzić parę serii na kanał, tylko to zależy wszystko od tego, jak, y, jak będę umiał na już nagrywać odcinki na P S ie. Wprowadzę dwie serie na kanał, czyli jeden v jeden z widzami. E, e, oprócz tego będzie jeszcze e, skamowanie świata. Mam zamiar wprowadzić, oczywiście, żeby nie było broni, będę oddawał. I jak ktoś chce się tradować na streamach, to zapraszam. Tylko że e, traduje się z ręki do ręki e, i ten, kto się ze mną traduje, rzuca pierwszy. E, nawet możecie sobie zobaczyć live'y, że ja, ja nie troluję i e, ja nie skamuję i po prostu oddaję e, bronię. O! Nie. Dobra, dobra, dobra. Tak jest, dobra. Trochę przyfarciliśmy. Ale mamy tutaj soczek i lecimy, lecimy, lecimy. Misiek nam zdradził jego, jej pozycję. Cyk. No i udało nam się łatwo wygrać ten meczyk. Tak jest. jedenaście. No i dobra. Y, y, no to co? Ja bym chciał bardzo wam podziękować za oglądanie tego odcinka i za te łapeczki i wyświetlenia. Zasubskrybujcie wszystkie kanały, w tym mój, ja już nie przedłużam. Siemano. Do live'a dzisiejszego osiemnastej.